W poszukiwaniu wyjścia, część pierwsza. Jesteśmy w metrze. Gdzieś tu powinno być wyjście. Jedę po raz trzeci na górę. Chyba nie ostatni. Jak widać. Jesteśmy gdzieś już w śródmieściu Madrytu. Ale tu są 3 albo 4 piętrowe te metra. 4-poziomowe, chciałem powiedzieć. O, wyjście. Bardzo się cieszę z tego powodu. Właśnie jesteśmy jakieś 5 minut od stadionu Atletico Madryt. Mam nadzieję, że dobrze wyszliśmy. No i co? No, już pani mnie tu przepchnęła. Teraz zobaczymy, gdzie wysiedliśmy. Czy wysiedliśmy tam, gdzie chcieliśmy? Aha. Tak, wysiedliśmy tam, gdzie chcieliśmy. Teraz mamy iść ulicą. Zaraz wam powiem jaką. Mamy iść ulicą, chyba tam. Ale tu niestety nie pisze jaka jest ulica. Nie pisze jaka jest ulica, więc co zrobimy? Zaufamy mojemu instynktowi i pójdziemy w tą ulicę. Dokładnie tak. Idziemy w dół, więc domyślam się, że idziemy w stronę stadionu. Nie będziemy się nikogo pytać, bo po co, bo się nie opłaca. Ola, ola. No. Jeżeli dojdę do stadionu, to będzie fajnie. Jeżeli natomiast do stadionu nie dojdę, to już będzie niefajnie. Dlatego się na razie wyłączam. No niestety tego nie przewidziałem, ale poszliśmy naokoło. Szliśmy już tą drogą. Tam zaraz będzie Burger King. No ale cóż, zdarza się. W Madrycie jestem pierwszy raz. Teraz już wiem, gdzie jesteśmy. Troszeczkę nadłożymy drogi, ale to nic. Będziemy musieli szybciej zwiedzić Vicente Calderón.
Stronger than yesterday. Now it's nothing but a mile away. Dom. Podejście numer 2, Vicente Calderón. Sobota, 29 lipiec 2017 roku. Zwiedzamy stadion Atletico. Jak będzie zamknięty, to go zburzę. H to the is O, V to the is A. H to the is O, V to the is A. Shut up, bitch. H to the is O, V to the is A. Krótki film ze stadionu Atletico Madryt. Nie wolno kamerować. Ale to cóż. Siedzimy właśnie na Vicente Calderón Stadium. Stadion Atletico Madryt. Też przyjemnie jest tutaj całkiem. Też przyjemnie. Bardzo ładny stadionik. Przecież te stadioniki wydają się takie małe. Ale podoba mi się. Jest Coca-Cola. Jest sobota. Jest Spider-Cam. Ale nie ma Cholo Simeone niestety. Tam chyba na trawkę można wejść. Jest pan Greenkeeper. Vamos Atletico. Niedługo ten stadion zostanie zburzony. Więc im dłużej tu przebywamy, tym bardziej powinniśmy się cieszyć. 56 tysięcy krzesełek, coś plus minus około tego. Ciekawe, jak te wszystkie kartoniady wyglądają. Nawet wam powiem, że dość dużo ludzi przyszło na zwiedzanie tego stadionu.
Podoba mi się, naprawdę podoba mi się. Wspomniałem, szczyt nowoczesności to nie jest. Podobno stadion ma 4 albo 5 gwiazdek chyba. Chociaż może nie 5. Ale naprawdę, widok <laughs> jest niesamowity. Musi się naprawdę fajnie oglądać mecz. Jeszcze z takich wysokości. <laughs> Gdzieś tu może jest... Nie, nie ma Cholo Simeone. Niestety. Dobra, idziemy dalej. Idziemy prawdopodobnie. Trawka ładnie przystrzyżona. Całkiem ładnie przystrzyżona traweczka na Vicente Calderón na nowy sezon. Jeden ze sponsorów. Się przeprowadzę konferencje prasowe. Są mikrofony. Tutaj się świeci. Szatnie gospodarza chyba. Nie wolno robić filmu, więc taki króciutki. Chyba piłkarze wychodzą. Patrz Diego Forlan. Zwycięski mistrzostw. Nie. Lecimy. No i tu jeszcze raz dochodzimy na murawę stadionu. I tak właśnie kończy się moja przygoda z futbolem w Madrycie. Stadion Atletico de Madryt. Vicente Calderón. Bardzo fajny. A zresztą mamy jeszcze chwilę czasu. Obejdziemy sobie go do środka, dookoła. Więc jeszcze nie tak sam koniec. Bardzo fajny, widać, że niestety swoje lata przeżył już. Przeprowadzają się na Wanda Metropolitano, które będziemy widzieć, kiedy będziemy wracać w poniedziałek do Krakowa w drodze na lotnisko. Byliśmy i na Santiago Bernabeu, i na Vicente Calderón.
Muzeum. A tu co jest? O, tu też coś jest. To chyba jest restauracja. Tak, no tu mamy jeszcze starą bluzę Atletico, starą koszulkę. Mistrzostwo z chyba 1933 roku. I troszkę nowsza koszulka. Jestem bardzo zadowolony z tej podróży. Sam trafiłem na ten stadion bezproblemowo. Troszkę dłuższą drogą. Bywa. Bale. Vamos Real. Vamos Atletico. Polecam każdemu taką wycieczkę. Nawet jeżeli jest się kibicem innej drużyny, fanem, sympatykiem, tak jak ja jestem sympatykiem Barcelony. Kilka słów ode mnie. Bardzo fajnie w Madrycie jest to, że można było sobie kupić koszulkę Atletico, no i Barcelony. Nawet na pchlim targu, nawet z czarnego rynku. Bardzo dużo pamiątek związanych z oboma, z trzema w sumie klubami, bo takich pamiątek jak z Leganés czy z Getafe niestety kupić nie dało się tutaj. A szkoda. Też bym sobie coś kupił. A co? Obchodzimy stadion dookoła. Tu gdzieś jest główna trybuna. Jak już mówiłem, tu są chyba wejścia na różne sektory. Bardzo fajnie, bardzo mi się podobało. Estadio Vicente Calderón. Tam sobie płynie rzeczka. Tam jest też droga szybkiego ruchu. Tu jestem ja. Czekamy na samochodzik i jedziemy dalej. Ten stadion będziemy teraz oglądać w telewizji. Pozdrawiam. PS. Tego nie zauważyłem, że to aż tak wielkie jest z tej strony. To jest Media Center. Tam mamy główną trybunę. Chyba coś na nowy sezon. Jednak nie pójdziemy naokoło stadionu, musimy się wrócić. To tyle. Pozdrawiam.